Halo, witajcie, witam was serdecznie z tej strony Brainy X i w tym filmie naprawdę wiele nowości, bo naprawdę dużo się zmieniło. E, zwłaszcza e, dla tych, którzy śledzą mój kanał. E, no to po pierwsze tak, że pierwszy raz słyszycie mój głos na kanale. E, no to tak, to ja. Po drugie, dzisiaj odcinek, którego jeszcze nie było na kanale, czyli mrówki, tak? E, kupiłem sobie mrówki i chcę wam to e, zaprezentować, powiedzieć też wam, jak się z nimi obchodzić, jeżeli wy byście też chcieli kupić sobie. I zobaczycie też nowe przejścia na filmie, pewnie już widzieliście pierwsze. Także zapraszam was do oglądania. No to tak, e, dzisiaj na filmie chciałbym omówić sześć kwestii e, w zakupie mrówek i ogólnie w zajmowaniu się nimi. Pierwsza kwestia to będzie, e, jakie mrówki wybrać. E, tak na początek. E, druga to będzie, jakie formikarium wybrać, czyli miejsce, gdzie będą przebywały. Punkt trzeci to będzie opiekowanie się i żywienie mrówek. Punkt czwarty to będą zagrożenia, które mogą czyhać na mrówki. Punkt piąty to wystrój areny i sprzęty potrzebne wam do niej. I punkt szósty, czyli płynące korzyści z mrówek. A jest ich naprawdę wiele. Zapraszam do oglądania. No to tak, ja osobiście posiadam mrówki o nazwie Mestos barbarus. Są to mrówki żniwiarki, które pochodzą z Europy Południowej. E, jak sama nazwa wskazuje, głównie, e, głównie żywią się nasionami, e, przykładowo maku lub na przykład pszenicy. E, nie są to mrówki trudne w utrzymaniu. E, są takim, jakbyśmy mieli pięć leveli, to to jest taki drugi level e, utrzymania, trudności utrzymania mrówek. Mm. Ogólnie e, to są pierwsze mrówki, a jeżeli chodzi o drugie mrówki, jakie dzisiaj przygotowałem i dowiedziałem się na nie informacje, to są mrówki o nazwie Lasius niger. E, jest to, e, są to mrówki o najniższym progu e, łatwości utrzymania, e, czyli jeżeli je troszkę tam przesuszymy albo trochę przygłodzimy, e, to po prostu e, nic się im nie stanie. E, będą e, dalej e, normalnie żyły.
Są polecane dla młodych hodowców, niedoświadczonych, tak żeby mogli się po prostu zapoznać z mrówkami. A jaka jest decyzja, to już de- zależy od Was. A drugim punktem są terraria. Mamy dwa najpopularniejsze typy formikarium. I jest to formikarium korkowe i jest formikarium akrylowe. Formikarium korkowe ma wiele plusów, ale także wiele minusów, tak samo z akrylowym. Jeżeli chodzi o plusy, to mrówki sobie mogą, jeżeli im brakuje miejsca w tunelach, to mogą sobie wygryzać korek, żeby, żeby po prostu mieć więcej miejsca. W formikarium korkowym czują się, myślę, że trochę bardziej jak w naturalnym środowisku, bo jednak są, czują, że mają tam trochę ciemniej i po prostu są pod ziemią, tak? Schodzą pionowo w dół, a nie tak jak w formikarium akrylowym, czyli chodzą po płaskiej powierzchni. Drugim, no to tak, teraz minusy. Minusy są takie, że po pierwsze w korku, jeżeli za bardzo nawodnimy korek, jeżeli zrobimy za dużą wilgoć, no to może nam się pojawić pleśń. No i jest problem, bo zagraża ona też zdrowiu mrówek. Więc pamiętajcie o cały czas o monitorowaniu po prostu tego korka, żeby było, żeby był korek dobrze nawodniony, ale też nie za mało nawodniony. Jeżeli chodzi o formikarium akrylowe, to mrówki są w nim bardziej widoczne. E, mają tam e, swoje, e, no to widać wszystko, co w nim jest, także można otworzyć sobie e, tam i łatwiej wyciągnąć, jeżeli coś nam tam wpadnie. Nie no, w przeciwieństwie do formikarium e, korkowego. Minusy są takie, że mrówki nie mogą sobie wygryzać dalszych części, żeby miały więcej miejsca, więc jeżeli się rozrośnie kolonia, trzeba po prostu dokupić e, drugi, e, drugi e, stanowisko po prostu dla mrówek i zamontować im tam węże. E, trzeba też pamiętać o, także o nawadnianiu akrylowego e, formikarium, e, bo też jest taka potrzeba. Dobrze, a więc przejdźmy do punktu trzeciego, czyli opiekowanie się mrówkami i e, dawanie jedzenia im po prostu. E, no to tak, e, jak już mówiłem, Messor barbarus, e, żywi się, e, głównie, e, nasionami, to jest dziewięćdziesiąt procent ich diety. Ewentualnie, e, można im też dawać, a nawet trzeba im dawać, e, mączniki lub po prostu pokarmy białkowe, ponieważ królowa do składania jaj potrzebuje, e, białka, a, bo z tego się tworzą larwy. Bez tego będzie dużo mniej efektywna albo w ogóle przestanie składać jaja. E, jeżeli chodzi o Ant Center, bo właśnie z tego zamawiam mrówki, e, to, e, w gratisie, e, jeżeli tam się zamówi powyżej stu złotych, e, przychodzą pokarmy. Przychodzi także pokarm podstawowy, e, który i miód, którego się nie powinno dawać tym mrówkom, e, Messor barbarus. E, więc, e, od razu możecie go po prostu wyrzucić, jeżeli wam przyjdzie, bo, e, mrówkom Messor barbarus nie można tego podawać. Ewentualnie, jeżeli im zasmakuje, to można im podawać hemoglobinę i z tym oczywiście, ale to też, e, może się tak stać, że im nie zasmakuje, no to wtedy lepiej nie dawać na siłę, tylko im wyciągnąć, bo nie ma, e, na co te, e, tych mrówek zachęcać do tego. Ja taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Messor barbarus, to słyną one z ogromnej upartości, więc jeżeli się uprą na coś, to nie, nie popuszczą. E, pamiętajcie też o dobrym nawodnieniu całej areny i korka, ponieważ, e, mrówki nie mogą mieć za małej wilgotności. Zaleca się utrzymywanie tak mniej więcej od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent wilgotności. Ja otrzymuję osobiście tak około siedemdziesięciu procent, ponieważ jest to takie optymalne. I temperaturę od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni. E, nie ma problemu, naprawdę. E, mrówki, e, w tych temperaturach naprawdę są mega efektywne i trzeba po prostu pilnować tego, bo jeżeli się wyjdzie poza, e, tę skalę, to po prostu można zrobić krzywdę mrówkom. A, e, im mrówki mają lepsze warunki, tym są bardziej efektywne. I mówię wam, naprawdę odwdzięczam się wam, jeżeli dobrze będziecie je traktowali.
Dobrze, a więc przechodzimy do punktu czwartego, e, czyli zagrożenia dla mrówek. E, no to jeżeli chodzi o zagrożenia, to mamy tutaj pleśń i najgorsze roztocza. E, no to tak, pamiętajcie o sprzątaniu areny z trupów mrówek, no bo żadne zwierzę i owad nie może żyć wiecznie, więc pamiętajcie o sprzątaniu trupów mrówek, także e, skorupek e, po e, mącznikach i korka wygryzionego przez mrówki, e, bo wilgotność razem z tym wszystkim połączonym doprowadza do rozprzestrzenienia się i w ogóle rozrodu roztoczy, które są niebezpieczne dla, dla mrówek. Więc pamiętajcie o czyszczeniu regularnym, żeby po prostu mrówki miały tam fajnie i beztroskie życie. E, oczywiście e, mówiłem wam już i chyba wiecie, że nie można dawać za dużej pleśni, yy, za dużej wilgotności. E, przepraszam, bo może się rozwinąć pleśń. No. I jeżeli chodzi o to, o zagrożenia, to jest tyle. Jeżeli chodzi o wystrój areny i tak dalej, zawsze e, po zakupie e, formikarium dostajecie piasek kwarcowy. Jeżeli zamawiacie też, możecie sobie domówić jakieś elementy ozdobne, poidełko, e, no i jakieś tam małe e, poidełka, takie nie poidełka, tylko takie e, jakby to powiedzieć, talerze dla mrówek, nie wiem jak to nazwać. E, można tam po prostu podawać im tą hemoglobinę e, i stynkę. E, zasypujecie piaskiem, e, zasypujecie piaskiem e, całą arenę, tylko nie wsypujecie piasku do środka. Jeżeli widać na timelapsie piasek, że jest w środku, ale mrówki go tam zniosły. E, nie wiem dlaczego, myślę, że po to, żeby się zabudować w razie jakiegoś zagrożenia, ale ja go tam nie wrzucałem, tylko patrzę się po dwóch dniach, a tam zniesiony piasek. E, więc e, to akurat jest e, trochę dziwne, co zrobiły, ale pamiętajcie, żeby nie wsypywać. Możemy wykończyć też e, po prostu jakimiś ozdobami i kamyczkami, a e, na pokarm po prostu rozsypać im e, właśnie ziarna, rozsypać im na piasku bądź na kamieniach, tak żeby mogły go łatwo wyciągnąć sobie i zanieść sobie tam na dół. E, jeżeli chodzi o mączniki, to odkrajacie im głowę i odwłok i wrzucacie do środka. Jeżeli kolonia jest już większa, możecie całe żywe mączniki wkładać do środka, one to wszystko zjedzą i zostawią wam skorupki, które musicie posprzątać.
I ostatni, szósty punkt, czyli korzyści z mrówek. No to tak, ja osobiście siedzę godzinami przy tych mrówkach i obserwuję. To jest naprawdę piękne, co się tam dzieje, jak działa ta cała przy-, przyroda. Myślę, że no, warto sobie e, takie coś sprawić, e, ponieważ e, naprawdę cieszy to oko i zwłaszcza gdy się rozwija kolonia, widzicie jak e, królowa rodzi nowe larwy, to naprawdę to cieszy oko i e, serdecznie każdemu polecam te mrówki. Jeżeli chodzi o sklepy, e, na których zakupiłem te rzeczy, e, to macie do nich linki w opisie. E, Jest to tam, gdzie kupiłem mrówki, sklep specjalizujący się głównie właśnie w mrówkach. E, Nie w formikariach, tylko właśnie głównie w mrówkach, czyli Ant Center. E, Bardzo serdecznie polecam. I sklep głównie specjalizujący się w formikariach, czyli Ant Mania inaczej zwany Mrowkoyad przez Y. E, pamiętajcie też, żeby nie kupować najtańszych mrówek z Allegro, bo możecie naprawdę e, mieć e, złe e, zaskoczenie, gdy do was e, dotrą, e, bo czasami są po prostu mrówki e, takie ociężałe, może być też królowa przykładowo starsza, e, a królowa żyje dziesięć lat, więc jeżeli królowa już ma drugi, trzeci rok, to jest już gorzej efektywna e, i wiecie, ma-, będziecie mieli ją mniej czasu. Więc kupujcie e, mrówki i formikaria ze sprawdzonych sklepów, żeby wam te mrówki nie uciekły. Ja e, w formikarium e, z Ant Manii było w pełni szczelne i jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby jakaś mrówka uciekła. E, więc o sprawdzenie tych produktów naprawdę serdecznie polecam. No i jak już mówiłem, serdecznie polecam mrówki. No i co? Miłego dnia! Elo!
So you found all the pieces to initiate the pain. Our venom stains, a knife remains, but the ending's always just the same, no gain. Nod your head to the beat of death as you draw your last eternal breath. Sensations of an invasion start to course right through your veins. You say we have no brains, we're just cartoons for your portrayal to tell some tale about a boat and sail. But sure, this inevitably unveils the veil. Splashes of eternal hate will flood the floor and clean your slate. Now we're the tools and you're the fool. Our nightmare dominates. I am Life, live out lives. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that in need. For now you must build up a machine. You die tonight.